Nie no, gdzie on jest? Ile zakupy można robić? O proszę, idzie książę z zakupami. Jezu, niech ten człowiek dupę ruszy, bo aż patrzeć na niego nie mogę.
Jestem.
No witam, dłużej się nie dało. Oddaj mi, Kuba, moją resztę.
Ale ja nie mam reszty.
Jak nie masz reszty? Paragon. No i przecież jak byk jest napisane cztery złote reszty. Kuba, ty mnie nie wyprowadzaj z równowagi. Gdzie jest moja reszta?
No zapomniałem!
Co? Czy ty jesteś, człowieku, jakiś nienormalny? Nie no, człowieku, ja już z tobą nie wytrzymuję. Ty nie umiesz załatwić najprostszej rzeczy. Ty wiesz, co ja bym mogła mieć za te cztery złote? Dużo. Mnie to, Kuba, nie interesuje. Masz odzyskać te cztery złote. Choćbyś miał sklep obrabować.
No chyba sobie ze mnie ktoś tutaj żarty robi, że ja będę w takim miejscu siedział. Witaj, Kuba, w twoim nowym przedszkolu. Yy, pani dyrektor, a co pani tutaj robi? Rządzę tutaj, to ja stworzyłam to miejsce. Co? To był pani pomysł? To jak pani wpada na takie pomysły, żeby budować tutaj jakiś Azkaban dla przedszkolaków, to nie wiem, może jakiś kontakt z psychologiem? Mm, po pani trupie, że ja będę tutaj siedział. Proszę zadzwonić w tym momencie do mojej mamy. Napisałam do twojej mamy, odpisała mi, że przestań nazywać się jej synem. Gdybym jej nie znał, pomyślałbym, że to nie ona, ale wysyła mi identyczne wiadomości. I że niby pośród jakich debili tym razem się znalazłem. Cześć, Kubuś, kopelat. Jejku, czuję się taka malutka w takim dużym miejscu. Stop, stop, stop. Pick me? Jeszcze rozumiem. Ale czy naprawdę zamknęła mnie pani z księdzem w więzieniu? Tak właściwie to on tutaj jest strażnikiem. Nie no, czy osoba, która tworzy tą serię z dupą na rozum się zamieniła, czy o co tutaj chodzi?
Kochane dzieciaczki, z okazji Dnia Dziadka wszyscy ułożycie wierszyki. Dlaczego cały czas tylko te wierszyki? Kasiu, opowiedz nam swój wierszyk. Czekamy. Dziadziu, dziadziu, patrz co mam, złote serce tobie dam, a w tym sercu... Co? Przecież ty tylko zmieniłaś tatę na dziadka w tym wierszyku, a to jest taki sam wierszyk jak ostatnio. Kubuś, bądź milszy dla koleżanki. Teraz twoja kolej. Ale dziadzia i tak nie usłyszy tego wierszyku. I jak to, Kubuś? Przecież wiem, że twój dziadek żyje. A więc to było, proszę pani, tak. No i idę do dziadka i on sobie spał, no i pikało coś obok niego i to robiło tak pik, pik, pik. No to myślę, kuźwa, dziadek się zbudzi, no to odłączyłem to od prądu i to nagle tak pip, a dziadek... No ale potem przychodzi babcia i ona a, a ja co? A ona a, a ja co? I się okazało, że dziadek nie żyje. Coraz bardziej zastanawiam się nad zmianą tej zasranej pracy. Mam dość.
Czyli dostanę uśmiechnięte słoneczko? Wiesz co, Gosiu, mam dla ciebie ten przepis na smalec, co chciałaś. No tak, chciałam, ale to już nieaktualne. Niby czemu? Wiesz co, postanowiłam wziąć się w końcu za siebie i troszkę schudnąć. Zaczęłam nawet chodzić na siłownię i powiem ci, że czuję się super. Przestań, jak można sobie odmówić smalczyków i mi jakiegoś odchudzania, daj spokój, Gosia. Nie myślałaś może, żeby też zacząć chodzić? No to się kuźwa zacznie.
Pff, niby po co? No nie ukrywajmy, że ostatnio ci tam gdzieniegdzie troszkę przybyło. Wiesz co, Gosia, nie, podobam się sobie. No dobrze, to twoje zdrowie i twoje ciało.
Dlaczego nic nie powiedziałeś, żebym się przytyło? Masz karę na komputer.
Drogie dzieciaczki, za dwa tygodnie wszyscy wybieramy się do kina. Ja chciałbym na horror, a ja bym chciał na bajkę. Ja pierdzielę, bajki codziennie w przedszkolu oglądamy. A więc postanowione, wybieramy się na bajkę. Dzieciaczki, teraz proszę was o ciszę, za chwilę zacznie się bajka. Ej, Kuba, co robisz? Jestem w kinie, jak widać. O, fajnie, ja też jestem w kinie. Wiesz co, ja bardzo lubię chodzić do kina. Czy mógłbyś być cicho? Za chwilę zacznie się film. O, masz popcorn? Jejku, weź go sobie, ale bądź cicho. Łe, nie lubię solonego, wolę karmelowy popcorn. Sam chciałeś iść na tą bajkę, więc bądź cicho. Kuba, spokojnie. Oglądałem tą bajkę już cztery razy, możemy na spokojnie pogadać. O, patrz, on za chwilę wejdzie do tej jaskini i... Nie no, kuźwa, ja mam dosyć. Odgłos ciosu. Nie no, Kuba, już mam dosyć twojego gadania. Wychodzisz i czekasz na nas przed salą.
Drogie dzieciaczki, dzisiaj poćwiczymy czytanie. Ja pierdzielę, mogę iść do domu? Kuba, proszę ciebie, utkaj mordę. Krzysiu, zaczynasz. Chyba twoja stara.
A... Le...
Ja pierdzielę, przecież on to jedno zdanie będzie do jutra czytał.
My... A... My... A?
Kuźwa, człowieku, to są trzy słowa.
Ale... A...
Człowieku, ala ma kota, czego ty nie rozumiesz? No przecież to trzeba być jakimś debilem, żeby nie umieć tego przeczytać.
Jejku, co ty się tak denerwujesz?
Składasz te literki tak wolno, że oszaleć można. Kuźwa, ala ma kota, nie psa, nie żółwia, nie chomika, ma kota. Trzy słowa, czego tu nie rozumieć?
Kubuś, nie rozumiem, skąd w tobie tyle złości?
Bo depresji idzie dostać w tym przedszkolu. A próbowałaś może pobiegać? O kuźwa, dzięki pani lekarz, od razu pomogło.
Nie interesuj się, co robię. Nie mogę ci powiedzieć. Ale ja tylko stoję obok ciebie. No dobra, jak już tak chcesz wiedzieć, zakładam sobie aplikację randkową. Jesteś pewny, że to jest dobry pomysł? Sranie w banie, natapczanie. Wiem lepiej, co robię. Piszę teraz aktualnie z taką super dziewczyną. Nazywa się Ariana Grudzień i jest super laską. Sam zobacz. Wiesz co, nie wydaje mi się, żeby to było prawdziwe konto. Umówiłem się dzisiaj z nią na randkę. Jeszcze zobaczysz, kto ma rację. No dobrze, to szczęścia ci życzę. Cześć, to ty jesteś Ariana Grudzień, umówiliśmy się. Cześć, tak to ja... Kuba? Proszę pani? Przecież byłem tu umówiony z Arianą Grudzień. Eee, to moje konto. Spokojnie, Kuba, to zwykłe nieporozumienie. Ale, ale ja wysłałam pani zdjęcia.
Jestem, jedziemy do szpitala? Dłużej się nie mogłeś wlec do tego samochodu? Ty, przepraszam bardzo, sobie rękę czy nogę złamałeś? Miałam sobie pazurki zrobić, serial obejrzeć, to nie będę po szpitalach jeździć. Przepraszam! Mówiłam ci tyle razy, uważaj Kuba, to nie, nie słuchaj mamy, ale mama jak zwykle ma rację. Mamo, możemy jechać, ręka mnie boli. No i gdyby kuska nie skakała, to by ci teraz ręka nie bolała. Kuba, bo ja czegoś nie rozumiem, z tobą nie może być chociaż jeden dzień spokoju. Jeden dzień, czy ja tak wiele wymagam? Nie, bo sobie rączkę musiałeś złamać. Masz karę na komputer. Ale dlaczego? Bo tak powiedziałam. Ale sama kazałaś mi na to drzewo wleźć, żeby sąsiadów podglądać. Sprzedam iPhone'a jedenaście w bardzo dobrym stanie, cena tysiąc pięćset złotych. A dlaczego ten telefon jest taki drogi? Taki nowy telefon kosztuje dwa razy tyle, więc uważam, że to jest bardzo dobra cena. A co ten telefon, przepraszam bardzo, ze złota jest? Proszę pana, za tyle to ja kupiłam swoje auto. To po co pani pisze, jak nie jest pani zainteresowana? Po pierwsze, nie tym tonem, szacunku może trochę. Po drugie, mogę kupić od pana ten telefon, ale za pięćset złotych. Nie no, pani sobie chyba żartuje w tym momencie. Ja sobie, przepraszam bardzo, żartuję. Już ci się w dupie gówniarzu poprzewracało od tego bogactwa. Żeby ci kiedyś bieda do dupy zajrzała.
Ej, mamo, Kaśka robi dzisiaj imprezę, mogę iść?
A czy będziesz piła tam alkohol?
Nie, no co ty, nie będzie alkoholu.
A coś palić będziecie?
Nie no, co ty, nie będziemy, wiesz, że ja nie palę.
To nie wiem, może coś innego?
No co ty, przecież mnie znasz.
Ha, no to zapomnij, nigdzie nie idziesz, lamusie. Nie będziesz psuć innym zabawy. Boże, co za dziecko. Dzień dobry, ja przyszedłem odebrać dziecko. No dobrze, a które to pana dziecko? To chyba trzecie. Nie, proszę pana, nie o to mi chodziło. Jak dziecko się nazywa? Yy, nie pamiętam. No dobrze, to pan chociaż powie, czy syn, czy córka. Nie wiem, ale było takie małe i wkurzające. No to mamy problem. Wie pan co, mam świetny pomysł. Niech pan zabierze jakiekolwiek dziecko i po prostu pan je jutro tutaj przyprowadzi. Tato, to ja Kuba, tutaj jestem. O nie, tego dziecka na pewno nie chcę. Wie pani co, w sumie to nie mam dzieci. W porządku, tato, ja też cię kocham.
Nie no, zaraz frajerze w papę dostaniesz. To jest kurwa. Boję się ciemności. Dzieci spokojnie, to tylko chwilowa przerwa w dostawie prądu. Nie ma się czego bać, jestem tutaj z wami. No i właśnie tego się kurwa boję. Ej kurwa, zaraz, gdzież moje ciasteczko? Ty frajerze, zajumałeś mi ciasteczko. To nie ja. Kuba, czy wszystko okej? Moje ciasteczko!
Czuję się troszkę skołowana. O, prąd wrócił. No i co ryczysz? Odgłos ciosu. Ała!
Hejka, to prawda, że mamy dzisiaj kartkówkę?
Ej, kto to jest? Znacie go?
Że kto?
Y, no ty.
No to przecież ja.
A jak masz na imię?
Kuba?
Ej, bo to chyba jakiś świr jest.
Ej, no nie wygłupiajcie się, chodzę z wami od pierwszej klasy. Nie no, ja serio chodzę z wami do klasy. Musicie mnie pamiętać, na przykład wtedy co... Wtedy akurat mnie nie było. Zaraz zobaczycie, pani przyjdzie, sprawdzi obecność i będę tam ja. No i Kasia. Dobra, obecność sprawdzona, to możemy zaczynać. Proszę pani, bo nie zostałem wyczytany. A kim ty jesteś?
Jestem.
Proszę pani, to ja, Kuba. Kuba Wątroba. <laughs> Niemożliwe, go nigdy nie ma. Ej, klaso, znacie go? Spokojnie, już zadzwoniłam po policję. Oczywiście, że cię znamy. Spędź z nami lekcję. Kimkolwiek jesteś.
Pójdziesz z nami!
Przysięgam, że chodzę do tej klasy!